Hola! Witam w Hiszpanii. Czeka mnie tygodniowy urlop i to nigdzie indziej jak w Hiszpanii. Lecę się spotkać ze swoim bardzo dobrym przyjacielem ze Stanów, z którym w sumie spotykamy się od 8 lat, gdzieś co roku, gdzieś w innym miejscu w Europie. No i w tym roku padło na Hiszpanię. Lecę tam na maraton w miejscowości Jerez, więc to będzie mój pierwszy maraton od Cracovii. Uznałam, że to jest dobry moment na to, żeby przypomnieć sobie te maratońskie emocje. I będzie pół na pół, po polsku i po angielsku, tak żeby dla niego też była jakaś pamiątka. No i też będziemy gadać, nie? Więc no, tak więc taki disclaimer.
Ladies and gentlemen, welcome to Przestawiliśmy do wyjścia numer 38.
I hate the very first day because every time I come to Europe, this always happens where I'm running on no sleep, 2 hours of sleep because I can't sleep on planes.
So meet my friend Adrian. Every year we try to meet in a different part in Europe, and now we are in Madrid. <laughs> Somebody is very tired because he actually, you didn't sleep that well, right?
No, I didn't sleep. I slept like for fucking 2 hours.
Jesus. This video will be Polish English.
Also, too late if I just got you demonetized, but I don't think you're making much money off that anyway.
<laughs>
You have to go this, this.
Okay, so it's under construction or? Okay, that's crazy.
Yeah, this bit is under construction. Fucking stupid.
<laughs> Let's go.
Let's go.
Vamos! Melduję się z Plaza Mayor. To chyba najbardziej charakterystyczny plac w całym Madrycie. I szczerze nie wiem, czym się tak ci ludzie ekscytują, bo w sumie plac jak plac, cholerę ludzi, policji, naciągaczy. Chyba stąd uciekam. Lecę do celu, jakim jest Parco de Casa de Campo, Campo de Casa, o, Casa de Campo. Proszę, kolejna atrakcja, Mercado de San Miguel. Samo się trafiło.
Uwielbiam takie zwiedzanie przez bieganie, bo można dotrzeć w takie magiczne miejscówki jak ta, gdzie nie ma totalnie nikogo, a klimat jest po prostu iście hiszpański. Jest zielono, kurczę, u nas dopiero co przebijają się pierwsze trawy, a już jest no prawie początek maja, a tu jest tak zielono, ptaszki śpiewają, pachnąco, no żyć nie umierać. Powoli dobiegam na szczyt i zaczyna pojawiać się panorama miasta. Przed nami widać Pałac Królewski i całe miasto jest właśnie w tamtym kierunku. Niestety, no nie mogę się zbytnio obciążać, ponieważ nadchodzi maraton, ale będę go robiła treningowo, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby teraz sobie tak luźno biegać, wtedy kiedy mam na to ochotę. A jak się czuję? W miarę okej, ale ostatnimi czasy pobolewa mnie prawe kolano i muszę to po prostu obserwować. Zobaczymy. No i cóż. Nie no, sorry, ale ja nie wiem, co powiedzieć, bo jest tutaj tak pięknie, no. Masakra. Masakra. Cześć! Piękny. Co, idziesz ze mną? Pierwszy bieg w Hiszpanii za mną. 12,5 kilometra. Samopoczucie fantastico. Prawdziwą sztuką jest ułożyć ciuchy tak, żeby nie spadły. To są realia życia biegacza. Na wakajkach. Jesteśmy po kontroli bagażu. Nawet nie wiedziałam, słuchajcie, że coś takiego jest. Ale Adrian mi powiedział, że właśnie po zamachach w Madrycie po prostu uwzględnili tego typu kontrolę. No i teraz czekamy na pociąg. Jedziemy do Sewilli.
But then it's only a short walk over for like Plaza de España and all that.
And what is that?
What, this?
Yeah.
Might be the city hall. So you know how people say that football is the national sport here in Spain?
Yeah.
It's actually protesting.
Really? So do they actually protest so much?
Yeah, every day they protest about something. What do we got here today?
So Adrian, what is the story behind this cathedral?
I don't know. There's a bunch of Catholics here. They were bored because it was the 1500s and there wasn't any Netflix back then. So instead of being smart people inventing Netflix, they made a cathedral because they had nothing to do. Yeah, Christopher Columbus is buried somewhere in here.
Oh.
Yeah, no, he's buried in here. No, he never got to the U.S.
Oh.
He got to the Dominican Republic, but he never got to the U.S. Anybody who says that he discovered America is a liar.
<laughs> But you remember the date?
I don't remember the day. I know that it was a 1492. I know the year.
Good, that's enough. <laughs> That's enough. So Adrian, what kind of words do you know? From Yeah.
What, in Polish? I know kurwa, dziękuję, tak, pierogi, kielbasa, Prince Polo, Biedronka, don't get hit by the tram.
Oh.
That'll be a great way to go out. Getting run over by a fucking tram moving 2 miles an hour.
Right? And we are going to our Airbnb. We're just 5 minutes from shower and rest.
Mira, cuatro cosas importantes. El wifi lo tenéis aquí con la contraseña, ¿de acuerdo?
Uh-huh. Okay. Sí.
Si tenéis tres dormitorios, podéis utilizar el que más coraje, el que más os guste. Uno sencillo, ¿vale?
Sí.
Dzień dobry bardzo, mamy piątek, jest godzina 9:45, spałam do 9:00, no ponad 10,5 godziny, byłam tak zmęczona. Pokażę Wam, co dzisiaj będzie na śniadanie. Tutaj sobie robię kawkę, podgrzewam mleko, jogurcik Alpro, coconut, bardzo fajny w smaku. I teraz tak, tutaj mam na noc, zrobiłam płatki owsiane, które wstawiłam do lodówki z nasionami chia i z odżywką białkową. Ja sobie wożę coś takiego.
Zawsze jak podróżuję, to tutaj mam po prostu taki szybki miks, bezproblemowy. Pogoda na zewnątrz wygląda następująco. Jest 15 stopni i 37 km na godzinę wiatr.
That is a tornado.
Pada deszcz jak cholera, więc tak średnio mi się chce wychodzić. Krótki update'cik podróżniczy. Właśnie zabukowałam BlaBlaCara. O. A potrzebujemy pojechać do Sewilli i z Sewilli przedostać się w okolicy Cadiz. No i taka podróż komunikacją zajmuje około 4 godzin, w ogóle odpada, ale znalazłam gościa na BlaBlaCarze, który właśnie nazywa się Jesus, proszę bardzo, i jeździ Audi A3. No i kosztuje nas podróż 28 funtów, na dwie osoby, no to wychodzi, nawet gdzieś to tu liczyłam, 30... What do you want?
What? Are you filming?
Yeah. <laughs> Wychodzi 34 euro i całkiem cena spoko, jako że za dwie osoby do samej Sewilli wychodzi nas 20 euro autobusem. No. Hejo, hejo, po połowie dnia przeleżanej. No niestety, trafił się ten dzień w miesiącu, ale co tam, pół dnia tak naprawdę padało, więc nie jest mi nawet żal. Adrian wybył do małej miejscowości, jakieś chyba 40 minut stąd, żeby pooglądać repliki łodzi Krzysztofa Kolumba. Jesteśmy w miejscowości Huelva, to jest takie małe miasto, bardziej pod kątem turystycznym w lecie, bo jest tutaj bardzo dużo plaż i bliziutko w sumie do Portugalii. Gdyby nie fakt, że pogoda dzisiaj jest taka mocno biegowa, to byśmy po prostu wybrali się do Faro, do Portugalii. Super się dzisiaj biega, mimo ogólnej ciężkości. Bardzo fajne miasto. Wiecie, taki po prostu livable, jak to mówi Adrian, czyli idealne do mieszkania, do życia. Naprawdę jest przepięknie, jest czysto, ja się czuję bardzo bezpiecznie, nawet są jakieś hopki, więc może jakieś przewyższenia nawet wpadną. Nie no, jest super, super. Cześć, sobota. Czekam właśnie na Adriana, który jak zwykle milion tysięcy lat mu to zajmuje, żeby się zebrać. I czekamy na BlaBlaCara.
Huelva.
Pero bueno, que queremos salir un poco de Sevilla, un lugar un poquito más.
¿Pero Huelva os ha gustado?
Sí.
¿Qué tiempo habéis llevado aquí?
Como 2 días.
Ah, 2 días.
Honestly, almost worth it.
Yeah.
No, actually, I mean, yeah, it was less than 2 hours.
Yeah, that was crazy.
And that's with the stop.
And look, there is a Michelin guy. Utknęliśmy w ciemnej dupie, a mianowicie mamy ani Ubera, ani nic takiego. Busy przyjeżdżają jak chcą, więc jestem ciekawa, czy uda nam się w ogóle stąd wyrwać. No jest śmiesznie, ja już zaczęłam łapać stopa, no ale chyba nie są zbytnio chętni, żeby wziąć dwie osoby <laughs> do siebie, no ale może nam się uda. Może któryś autobus przejedzie.
I'm not sure.
You can go first.
Okay.
Zostaje nam przejście 10 minut i powinniśmy być na zakwaterowaniu. Let's go.
And then look at the other side. Welcome veggies.
Oh, okay.
Yeah. Está bien.
We are lucky. Thank you.
I mean, it's a busy day, huh?
Yeah.
It is Saturday.
Koftas.
Ooh, this is nice too. Like, I like how they have them like in a container.
Czyli tutaj mamy koftę. And once again, what did you take?
The souvlaki?
Souvlaki. So it's chicken and fries.
Yes, but fancier.
<laughs> Numer odebrany. Jak zwykle najfajniejszy numer ze wszystkich możliwych. Kieliszek też. Gdzie widzieliście ostatni raz biuro Pod zamku, pod palmami. Będzie się działo.
Tak.
Tak. <laughs> Wiecie co, mam do odgrzania jeszcze z wczoraj makaron z soczewicy, cieciorka, pomidory, brokuł, trochę sałaty. Kupiłam dzisiaj świeże szparagi, więc mega się cieszę. A do tego mamy kotlety z seitana. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj niedziela, dzień startu Sherry Maratonu. Kurczę, powiem Wam, że nie wiem, jak to jest, ale bez względu na to, o której wstanę, to zawsze za późno wyjdę i zawsze się potem spieszę. Ja chyba lubię te emocje, szczerze powiedziawszy, takiej nerwówki. Aha, a jeżeli chodzi o mnie, to zaraz ściągnę ten kubraczek, bo jest 13 stopni już, a tak sobie tylko wzięłam, żeby teraz nie zmarznąć. Krótka koszulka, spodenki, no i altry, żeby było wygodniej. Jestem już nasmarowana swoimi ulubionymi żeńskimi, tutaj kobiecymi kremami, czyli second skinem, czyli sudokremem i kremem takim żelem chłodzącym właśnie na prawe kolano, żeby nie było dzisiaj niespodzianek.
Por fin arrancamos los últimos corredores acercándose hacia ese arco de salida. 3 últimos minutos nos indican desde organización. Y ojito con lo que viene por detrás. Ojito lo que llega el Tritón, Don Ismael Varela. Alfonsito Sánchez.
Hello, hello. 3 godziny Sherry Maratonu za mną. Szczerze powiedziawszy, zakładam, że to jest około 30 kilometrów, ponieważ nie działa mi zegarek. Coś się z nim dzisiaj stało i mówię, dobra, już trudno. Więc słuchajcie, zapisałam się na maraton z myślą, że to będzie maraton asfaltowy. Przechodzę sobie na start, a tam buty Hoki, Mizuno, Salomony, Altry. Myślę, kurde, pomyliłam bieg. No i potem wchodzę na stronę, czytam, czytam, czytam. No, że to jest jeden z najbardziej malowniczych biegów trailowych na południu Hiszpanii. I sobie myślę, no zajebiście. W sensie całe ciśnienie ze mnie zeszło. Ostatnie 9 kilometrów weszłam z ostatniego punktu, gdzie przemiły pan spryskał mi kolana, łydki i kostki takim sprayem mrożącym, po prostu coś pięknego. Ej, ale czad. Na samą końcówkę 2,5 kilometra przebiegamy przez środek winnicy.
Oh fuck. No cóż, wygląda, że po zabawie. Ojej, ale fajnie było.
Mi gente de Rota, Proaño!
Nie no, mega będę wspominać ten maraton na pewno. No przede wszystkim to był wielki szok, że to nie był bieg asfaltowy, a stało się to mniej więcej tak, że ja po prostu wybrałam maraton i myślę sobie, będzie, wiecie, w Hiszpanii to po płaskim, nie? W końcu gdzieś tam w jakimś Jerezie. No i wyprowadziło nas na okoliczne hopki i winnice i słuchajcie, normalnie to były prywatne winnice i ludzie otwierali bramy i myśmy przez te winnice przebiegali. Były takie momenty, że po prostu po kostki w błocie i ja jeszcze mam altry, a altry bardzo źle, kurde, to nie jest dobry wybór na błoto, bo one te błoto zbierają i za cholerę nie da się tego pozbyć. No ale słuchajcie, szczerze powiedziawszy, wolę już to błocko i to wszystko, bo w ogóle mnie nie bolą kolana. Kolana, nic mnie nie boli. Trochę sobie tylko obtarłam tutaj pod plecakiem, ale tak minimalnie. Więc ja się mega cieszę, że okazało się, że to nie jest bieg asfaltowy, bo ja po prostu asfaltu nie znoszę. I myślałam, że jak się zapiszę na maraton gdzieś, wiecie, dalej, za granicą, to może to odczaruje tą traumę Cracovii. Nie. Co więcej, uważam, że asfaltowe nie są mi wpisane i tak miało być. Więc bieg bardzo fajnie zorganizowany. Przemili wolontariusze, przemili. Punkty były tak naprawdę co 5-7 kilometrów. Woda, izo, owoce, no naprawdę mega, mega super. I woda też do polania się, to było bardzo ważne, bo jednak było mega ciepło. Jestem cała spalona oczywiście. Jakieś obtarcia tu mam nawet. Ale poza tym było naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. No i teraz zmierzam do nas, do domku, wezmę prysznic i chyba zrobię sobie takie mini morsowanie w wannie, bo nogi mocno to odczuły mimo wszystko, no prawie 40, chyba 8 tysięcy kroków. No ale cieszę się, że to podłoże było miękkie, bo dzięki temu stawy nie cierpią. No a klimat naprawdę iście hiszpański. No to w sumie jeżeli chodzi o update maratoński, to tyle. Będę jadła, odpoczywała, może się nawet prześpię. Adrian wciąż idzie. Wydaje mi się, że tak w ciągu 40 minut powinien już być na mecie. Zobaczymy. On ma swoje 13 kilometrów, ja mam swoje 42 i fajne to jest. Naprawdę fajnie jest móc robić rzeczy wspólnie też, osobno, ale też dla niego to jest pierwszy raz, wiecie, udział w ogóle jakimś takim wydarzeniu sportowym i on sam mi mówi, że miał imposter syndrome, że czuł się nie na miejscu. Mówię, słuchaj, po prostu Baw się tym, baw się tym, w ogóle nie myśl za dużo, nie? I kurczę, widać, że on mówi, że kurde, jeszcze nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, żeby być częścią. Ja, wiecie, taki duży i tak dalej. A ja mówię, słuchaj, to nie o to chodzi. Naprawdę, chodzi o to po prostu, żeby dobrze się bawić, fajnie spędzić czas i tyle. Więc mega się cieszę, że on też dzisiaj ma swój maraton. No i zobaczymy, co dalsza część dnia przyniesie.
Ooh, I'm struggling with the second one. No, I'm not joking. Like last night, it was more crowded around here at 10 than it was right now. Also, stop moving. I keep on having a... No, keep on moving. We keep on moving to the sides. No, fuck you. I'm gonna start.
Oh, that was funny. That was fun.
Bienvenidos a Cadiz.
<laughs> So welcome to Cadiz. We have just arrived and we are actually searching for some food. First impressions, it is really beautiful.
Oh, this is beautiful. This is like Miami if they got rid of all the cars and shit.
Exactly, it's really, really beautiful.
Por ello, no se me y esta la vía, una tortuga canta sobre un almendro, susurrando le decía: viva mi dueño, viva mi dueño prima, viva mi dueño. Una tortuga canta sobre un almendro.
Oh, God, I love this.
Yeah. Zrobiliśmy małe zakupki w Kerfie. Jakieś bułeczki, awokado, super awokado mięciutkie, piękne, pomidorki i wsio. Tak więc to jest nasz ostatni dzisiaj wieczór w Jerez, a jutro o godzinie 7:20 mamy pociąg do Cordoby.
Na to, że jest to pożegnanie z Hiszpanią. Dzisiaj najpewniej jest to już mój ostatni bieg. Dzień przerwy po maratonie. Totalnie dzisiaj luźno, tylko i wyłącznie w klimacie zwiedzania. Jestem w Kordobie i biegnę taką fajną ścieżką. Zabijcie mnie, nie pamiętam, jak się nazywa ta rzeka. Muszę to sprawdzić. Ale kurczę, no, prawie jak na bulwarach w Warszawie. Nie no, jest super. Ja się też bardzo dobrze czuję. Trochę mnie ciągnie pasmo w lewej nodze, ale tak w skali od 0 do 10 to powiedzmy 2, ale coś tam czuję, więc dzisiaj sobie piłeczką też rozmasuję. No i cóż, lecę przed siebie. Nie mam pojęcia, ile dzisiaj zrobię. Na tyle, ile będę miała ochotę. Pogoda jest super. Jest 23 stopnie. Lekki wietrzyk. Kurde, no żyć nie umierać.
So we are going to Burger King. As you see, my run is done. Adrian's sleep is done. So we are ready for our final Spanish meal.
No, no.
No?
Our final Spanish meal is not tonight. We're going to lunch tomorrow.
Yeah, but I just wanted to say that we are going to the most vegan-friendly place, I think, here.
Where? Oh, yeah.
Definitely, Spain is not very...
I'm vegan for now.
No, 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 no. So, let me take you to the most vegan-friendly place in Cordoba, Burger King.
Burger King.
Muszę powiedzieć, że jeszcze takiego burgera, kurde, sałata mi spadła, to nie jadłam. Matko, w sensie ogromnym, pozytywnym. Wielkie to jak nie wiadomo co. Kosztowało mnie to ile? Te 5 euro, ale powiem wam, to jest taki wypas, że po prostu naprawdę jestem pod wrażeniem.